Witam wszystkich. Dzisiaj pokażę Wam wpuszczanie zwierząt do terrarium wielogatunkowego. A więc zaczynamy. A więc jak wiecie po tytule filmu, dzisiaj będę wpuszczać pierwsze zwierzęta do mojego terrarium wielogatunkowego. Naprawdę bardzo długo czekałam, aż stworzę coś takiego. No i w końcu się udało. I pierwszymi mieszkańcami będą skoczogonki oraz isopody. Natomiast jeszcze więcej zwierząt tutaj dzisiaj wpuszczę, więc zapraszam do dalszego oglądania. Są skoczogonki. No i tak one wyglądają. No i wpuszczę je, myślę, że jak tutaj trochę, ponieważ tutaj trochę ziemi brakuje. I skoczogonki wpuszczone. Jeszcze trochę ich zostało, to za chwilę je przerzucę w inne miejsce. Może tutaj trochę. No i następne to będą isopody. Mam trzy gatunki isopodów. Tutaj są takie, no i w kolejnym pojemniku są jeszcze inne. No i je możemy wpuścić jakoś tutaj. No i tutaj kolejne isopody, również różnych wielkości. No i pojawia się problem, ponieważ trochę za dużo podłoża już tutaj jest. No ale niestety, no muszę je sypać razem z podłożem, ponieważ tam na pewno są jajeczka małe. No i nie chcę, żeby coś zostało wyrzucone, dlatego muszę wsypać całe podłoże. Następne zwierzęta to będą przeróżne karaczany oraz świerszcze. Nie wiem, czy mi nie uciekną, jak je tak pokażę. A tutaj po prostu wpuszczę i Wam pokażę dopiero. Ale biegają.
Ale pora na kolejne zwierzęta, tym razem karaczany madagaskarskie. No i je sobie wpuścimy może tak po prostu tutaj. I zobaczymy, gdzie pójdą. Aha, ten się poszedł schować. A pozostałe nie robią nic. Kolejne zwierzęta to będą kruszczyce afrykańskie, dorosłe oraz larwy. Dorosłych mam mało, ale larw dużo. No i je po prostu tak delikatnie tutaj poukładamy. Może gdzieś pójdą, zobaczymy. Tak mniej więcej każdą w innym miejscu.
Kolejnym zwierzęciem będzie krab i wygląda w ten sposób. Teraz Wam go dokładnie pokażę. Miałam trzy, ale niestety dwa padły i został mi tylko jeden. Dlatego myślę, że niedługo będę musiała dokupić przynajmniej dwa kolejne, no bo podobno one nie mogą być samotne. Więc za jakiś czas może go dokupię. A teraz Wam go dokładnie pokażę. No to pora go wpuścić. I od razu wszedł do miseczki z wodą. Następnymi zwierzętami będą krocionogi kenijskie, samiec oraz samica. A tak one wyglądają. No i jak na razie to będą największe zwierzęta, jakie tam będą mieszkać. Mam nadzieję, że nie będą się ukrywać pod ziemią i może uda się je dosyć często obserwować. W tym pojemniku zbyt często się nie chowały, więc myślę, że tam również tak będzie. No ale nic, pora je wpuścić. Jeszcze możemy się przyjrzeć. Są bardzo ładne. Oraz samica złożyła jajeczka. Jednak niestety to podłoże nie jest zbyt fajne, dlatego te jajeczka zostaną w tym pojemniku. No i poczekam, aż się wyklują. No i jak się wyklują, no to część z nich pewnie tam dorzucę. Natomiast na razie przykładam same właśnie krocionogi. Ale fajnie się wspiął na ten patyk. A drugi? A drugi sobie siedzi, po prostu nic nie robi. O, nie wiedziałam, że listopady się wspinają. No widocznie dużo tutaj rzeczy się wydarzy jeszcze takich. Ale porządnie sobie idzie. W końcu ma tyle miejsca.
No i gdzie teraz pójdzie? O nie, czyżby szedł do kryjówki? No, zobaczymy. Ale wiadomo, to pierwszy dzień, to wiadomo, stresuje się, więc może się schować. Ale myślę, że potem będzie wychodził dosyć często. O, do karaczana dochodzi. A ten dalej nic. Następny mieszkaniec. Tak, jest to zwykły nasosznik, ale uznałam, że mogę go tutaj wpuścić. I zobaczymy, jak się będzie miał. Więc jego po prostu damy gdzieś tutaj. I tyle go widziano. Natomiast możemy zobaczyć, że krab się zanurzył w wodzie, no i chyba jest zadowolony. No i pora na ostatnich mieszkańców wpuszczonych dzisiaj. O, i nasosznik się znalazł, jest tutaj. A będą nimi samce osy. Nie wiem dokładnie jakiej, może pospolitej, może dachowej. Są one tam. A zabrałam je, ponieważ samce nie żądlą, a w dodatku i tak by prawdopodobnie zginęły za chwilę. Dlatego je wpuszczę i ostatnie chwile życia spędzą w takim oto terrarium. Tylko może najpierw zamknę tutaj jedną pokrywę, no bo będą latać, żeby mi nie uciekły. No i tak, jak tu je teraz wpuścić, żeby nie uciekły? Może tak po prostu. Dobra. Aha, jeden mi uciekł i tego nie zauważyłam. No nic, muszę go złapać i przełożyć. No i jeden jest tu, a drugi jest gdzieś tam.
No i na dzisiaj to tyle. Możecie się spodziewać za jakiś czas kolejnych odcinków z tego terrarium, albo jak będę wpuszczać kolejne zwierzęta, albo po prostu aktualizacja, co się zmieniło. A teraz jeszcze możecie poobserwować życie zwierząt. Jeśli film Wam się podobał, dajcie łapkę w górę i subskrybujcie kanał. I w dzisiejszym odcinku to tyle.